Lasy porastające okolice Silbach nigdy nie należały do bezpiecznych, ale to, co zaczęło się w nich dziać na kwartał przed niesławnym buntem na Archolos, znacznie wykraczało poza podstawowe pojęcie słowa niebezpieczny. Dopiero co rozpoczęte żniwa obudziły cichą wioskę, zamieniając ją w miejsce tętniące życiem. Dziesiątki stóp co dzień pokonywało tę samą drogę z pól do młyna, gdzie składowano zboże, następnie mielone na ziarno i spławiane rzeką do niewielkiej przystani, skąd płynęło dalej do stolicy regionu, miasta Archolos. Jak dobrze wiadomo, jedną z powszechnych tradycji rolniczych występujących we wsiach, takich jak Silbach, było opowiadanie sobie legend, opowieści przekazywanych słownie od wielu pokoleń, które miały za zadanie uprzyjemnić czas pracy, sprawić, by wydawał się krótszy. Niewielu ludzi mogło przypuszczać, że podczas tegorocznych żniw powstanie kolejna z legend, w dodatku tak tragiczna. Był szesnastego lipiec, dzień zapowiadał się nie inaczej od innych. Robotnicy o świcie wyszli na pole, by przystąpić do pracy, lecz gdy dotarli na miejsce, dokonali makabrycznego odkrycia. Zmasakrowane zwłoki dzika pozbawionego łba oraz jednej z tylnych nóg leżały niemal w centrum pola, a z rozerwanego brzucha rozciągał się krwawy ślad, zidąc aż do mrocznego lasu na zachód od Silbach. Wstrząsające odkrycie przeraziło wieśniaków, którzy owego feralnego dnia odmówili pracy na polu, domagając się od starszego wioski podjęcia działań mających na celu zapewnienie im bezpieczeństwa. Postawiony przed rosnącymi z dnia na dzień stratami starszy wioski, niejaki Albin, rozesłał ogłoszenia o poszukiwaniu utalentowanego łowcy, zdolnego do wytropienia dzikiej zwierzyny. Ponadto najął też kilku wartowników, którzy mieli za zadanie ochronę wsi oraz jej mieszkańców. Ci jednak, jako ludzie niedoświadczeni oraz niewprawni w boju, nie byli w żadnym stopniu odpowiednimi osobami do wypełniania swoich obowiązków. Uspokojeni podjętymi przez Albyna decyzjami rolnicy wrócili na pola. Jednak na niedługo, gdyż już dwa dni później z pastwiska za osadą zaginęło jagnię. Pasterz, jak łatwo się domyślić, bojąc się o swoje życie, skrył się za murem wioski, a zadanie odnalezienia owcy spadło na wartowników. Oni jednak również nie byli skorzy do podjęcia jakichkolwiek działań, co doprowadziło do spotęgowania gniewu rolników. Dopiero jeden z zatrudnionych myśliwych zdołał odszukać zaginione zwierzę. Nikt nie żywił nadziei na odnalezienie żywego baranka, jednak stan, w jakim znajdowało się stworzenie, sprawił, że niektórzy twierdzili, iż lepiej byłoby, gdyby nigdy go nie odnaleziono. Dwa bestialsko rozszarpane zwierzęta w przeciągu tygodnia były dla mieszkańców Silbach wystarczająco przekonującym argumentem, by bezwarunkowo odmówili dalszej pracy na polu. Albin postanowił więc czekać. Jako doświadczony zarządca wiedział, że jest na wygranej pozycji w konflikcie interesów z rolnikami. Owszem, każdy dzień bez pracy powodował ogromne straty finansowe, których nie dało się w żaden sposób odrobić. Jednakże jedynym, co starszy mógł zrobić wobec niesubordynacji ludzi, było Albo znaleźć i zabić bestię, co wydawało się niewykonalne, bądź przymusić farmerów do pracy, co mogło skończyć się opłakanymi skutkami. Tak więc czekał. Po tygodniu rolnicy spostrzegli, że zapasy zaczynają się kończyć, a żywność czeka na polu, czeka i przejrzewa. Dzięki temu wyrachowanemu działaniu Albyna pracownicy ruszyli w pole bez żadnych bodźców zewnętrznych. Zmusiła ich do tego bieda. Albyn, przeczuwając, że działanie, a raczej brak podjętego działania nie znajdą u ludzi zrozumienia, zatrudnił osobistego ochroniarza, który miał pilnować jego domu oraz dbać o bezpieczeństwo jego i jego żony. To wzmogło jedynie niechęć pracowników do swojego przełożonego, choć ku jego zdziwieniu nikt nie odważył się powiedzieć tego zbyt głośno. I tak w nerwach i narastającym napięciu minął prawie cały miesiąc, gdyż aż do ósmego sierpnia nie odnotowano kolejnych ataków bestii. Ósmy sierpień zapisał się jako najczarniejszy dzień z danego okresu żniw, bowiem wtedy to zaginął pierwszy człowiek. Jeden z wartowników zatrudnionych przez Albyna imieniem Hendrik do swoich obowiązków zaliczał pilnowanie północnej bramy Siebach, z której wychodziła ścieżka na pola i dalej do gęstego lasu, w którym, jak wiele osób uważało, grasowała bestia. Hendrik owego dnia wstał wcześniej niż zwykle, bo już o czwartej nad ranem. Z relacji czeladnika Kowala, niejakiego Stone'a, który przygotowywał narzędzia rolnicze, ustalono, że Hendrik tej nocy nie mógł spać, dręczyły go koszmary. Wstał więc, gdy uznał, że i tak już nie ma sensu, by dalej odpoczywać. Ubrał się, zjadł posiłek i wyszedł do bramy. Razem z uczniem Kowala gawędzili przez chwilę, aż w pewnym momencie Hendrik poszedł w krzaki za potrzebą. Stone tymczasem zajął się oporządzaniem narzędzi. W chwili nieuwagi młodego kowala z krzewów dobiegł szmer. Stone odwrócił się gwałtownie w kierunku dźwięku, gdzie spodziewał się dostrzec Hendrika wychodzącego po załatwieniu swoich potrzeb. Nie dostrzegł jednak niczego, poza poruszonymi gałęziami. Zaalarmowany zniknięciem wartownika młodzieniec pobiegł uderzyć w dzwon, by postawić wieś na nogi. Bestia znów zaatakowała. Albyn nie mógł pozwolić sobie na kolejne straty czasu i plonów, a co za tym idzie pieniędzy. Obawiał się o swoje stanowisko, gdyż niezbyt zainteresowany swoim lennem Sir Ramsay mógłby odwołać go w razie odkrycia nieprawidłowości w rozliczeniach fałszowanych przez starszego wioski od początku paniki związanej z pojawieniem się agresywnej bestii. Zarządca Silbach najął kilku ludzi o podejrzanej reputacji, ale za złoto skorych do ryzykowania własnym życiem, by stanęli na granicy lasu i wypatrywali agresywnych zwierząt. Uspokojeni zdecydowanym działaniem Albyna wieśniacy wyszli na pola, choć wcale nie zapomnieli o tym, co kryje się kilkaset metrów od nich. Miejscowi myśliwi zajęli się poszukiwaniem Hendrika. Wciąż uznawano go za zaginionego, nie za martwego, choć rolnicy już od dnia zniknięcia postawili na nim krzyżyk. Najemnicy zostali podzieleni na dwie grupy, jedna prowadzona przez Kardena skierowała się na północny zachód lasu, druga z kolei kierowana przez Markusa ruszyła na południowy zachód.
Poszukiwania zajęły bez mała dziesięć godzin, lecz nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Hendrika żywego czy to martwego nie odnaleziono. Ludzie Markusa natknęli się za to na zabitą watasę wilków, z których większa część miała liczne ślady kłów i pazurów. Karden nie odnalazł niczego i po zapuszczeniu się głęboko w las, został zmuszony do zawrócenia z pustymi rękoma. Albyn w obliczu rozwoju wydarzeń postawił na ryzykowne działanie najemników, którzy poinformowali go, że zamierzają zrezygnować. Po tym, co widzieli w lesie, po prostu zwolnił, ogłaszając mieszkańcom wsi, że nie ma potrzeby, by ich wynajmować, skoro w lesie nie znaleziono żadnej bestii. Markus i Karden pod groźbą lub przekupieni, co do tego relacje są sprzeczne. Mówili, że w lesie nie było żadnych śladów wskazujących na obecność czegoś innego niż wilki bądź dziki. Ku szczęściu Albyna przez najbliższych kilka dni trwała cisza, a uczucie ulgi wśród rolników podsycane było przez codzienne wyprawy myśliwych do lasu, z którego wracali zdrowi, a na dodatek zawsze z dzikim zwierzem przewieszonym przez ramię. Zarządca posunął się nawet do tego, że zapłacił myśliwym polującym dla wilczego leża za dostarczenie mu pokryjomu ciała zębacza. Zwłoki potwora wywieszono na środku wsi ku uciesze gawiedzi, która znów poczuła się bezpiecznie. W najbliższym czasie po tej szczęśliwej dla Sibach wieści, żniwa na polach położonych za wiejskim murem dobiegły końca. Teraz prace przeniosły się w obręb bezpiecznego Sibach, gdzie zbierano warzywa takie jak dynię, pietruszkę, kapustę czy marchew. Zboża przeniesiono do młyna, a o bestii powoli zaczęto zapominać. Na horyzoncie pojawił się inny kłopot, który miał spędzać mieszkańcom Sibach sen z powiek przez następne kilka tygodni. Do brzegów Archolos dobiła kolejna fala uchodźców uciekających przed wojną. Sibach, doświadczone pierwszą falą uchodźców, którzy niecały rok wcześniej zalali wyspę oraz nauczone na własnych błędach, było sceptycznie nastawione i bardzo podejrzliwe w stosunku do kolejnych uciekinierów. Owszem, przyjęli ich pod swój dach, ale stale obserwowali, czy któryś z nieproszonych gości nie zrobi czegoś, za co będzie można wyrzucić wszystkich nowo przybyłych. Kilkoro wieśniaków w swym przewrotnym rozumowaniu straszyło uchodźców opowieściami o bestii w nadziei, że przerażeni uciekną byle dalej od Sibach. Jednak ku ich zdziwieniu jeszcze bardziej zniechęciło to przybyszów do ruszenia w dalszą drogę. W owym dość spokojnym czasie, naznaczonym jedynie grupą, jak sami mieszkańcy ich nazywali tchórzy i darmozjadów, doszło do zaledwie kilku incydentów mogących poważnie skłócić farmerów oraz przybyszy. Najpoważniejszym z nich było zabicie jednej z miejscowych owiec, z racji na malejące stado oraz brak możliwości dokupienia nowych baranów. Pogłowie zmalało, a wszelkie mięso z uboju miało trafiać jedynie na stół Albyna, handlu baraniną zakazano. Pewnej nocy pasterz zajmujący się owcami zauważył brak jedynego jagnięcia. Wściekły mężczyzna podniósł larum, budząc całą wieś i doprowadzając do niemałej kłótni między uchodźcami, a mieszkańcami wsi. Koniec końców, nikomu niczego nie udowodniono. Oskarżenia padały w jedną i w drugą stronę, ba jeden z uchodźców posunął się do sugestii, że pasterz sam zabił jagnię, by mieć pretekst do wygnania uciekinierów, co zaogniło konflikt. Ten skończył się jednak polubownie za sprawą interwencji starszego wioski. Samo zamieszanie wywarło spory wpływ na jednego z uchodźców, niejakiego Marvina z Londram, który za cel postawił sobie pojednanie mieszkańców wsi z jego towarzyszami. Młodzieńcowi udało się przekonać część uciekinierów do podjęcia pracy we wsi. Jedni z nich zaczęli pracować w polu, inni pomagać w miejscowej gospodzie, a jeszcze inni nie poczuli się do odpowiedzialności, by spłacić dług wdzięczności wobec wioski Sibach. W chwili, gdy wydawało się, że już wszystko zaczyna iść w dobrym kierunku, jeden z rolników, który wyszedł do lasu po zioła, odnalazł Hendrika, a raczej to, co z niego zostało. Nadgniłe zwłoki pozbawione głowy rozpoznano jedynie po pierścieniu na prawej dłoni, który niewątpliwie należał do zaginionego wartownika. Mimo że jasnym było, iż ciało leżało tu od dawna, to sam widok dawnej ofiary bestii znów spowodował atak paniki wśród mieszkańców. Mieszkańcy Sibach zaczęli naciskać na starszego, by wynajął tropicieli Araxos, ludzi znanych ze swojego profesjonalizmu i umiejętności. Ten jednak nie miał zamiaru o niczym takim słyszeć. Zamiast tego napisał list adresowany do swojego pana, Sir Ramseya, który aktualnie przebywał w swej rezydencji w mieście Archolos. Prosił w nim o pieniężne wsparcie i sfinansowanie oddziału najemników, którzy przeczesaliby las w poszukiwaniu domniemanej bestii, o której pogłoski mimowolnie dotarły już w każdy zakątek wyspy, nie wykluczając uszu pana Sibach. Sir Ramsey nie zamierzał czekać. Wystawił kuszący kontrakt na zabicie bestii bądź przedstawienie niezbitych dowodów na to, że nigdy nie istniała. Nagrodą, jaką przewidywał pan Sibach, było trzy tysiące monet w szczerym złocie oraz upominek z jego rodowej kolekcji, o której głośno było w, z całym Archolos. Jak łatwo się domyślić, widząc tak intratną ofertę wielu tropicieli myśliwych, a nawet i zwykłych wojowników, ochotnie zabrało się za wypełnianie zlecenia. Wkrótce na traktach całej wyspy można było natknąć się na kogoś, kto szukał śladów bestii. Jeden z tropicieli gildii Araxos, niejaki Gerke, twierdził, że jest bardzo blisko wytropienia bestii. Niestety jednak stan jego poszukiwań utrzymał się na statusie bardzo bliski wytropienia. I tak mijały dni, dni przeradzały się w tygodnie, a strach Sibach rósł. Niedługo potem nastąpił przełom, ale zanim do tego przejdziemy, należy przedstawić przyczyny tegoż przełomu. Bestia zdawała się nad wyraz sprytna.
W chwili, gdy wszyscy wydawali się uspokojeni, atakowała, gdy tylko czujność wzrastała, bestia w swej przebiegłości znikała nawet na tydzień. Pewien myśliwy, którego imię zatarło się na kartach historii, wysunął teorię, że bestia nie jest żadnym ze znanych na Archolos gatunków, gdyż swoim zachowaniem przypomina wręcz inteligentne stworzenie. Długo szukał argumentów na poparcie swojej tezy, lecz po prostu zniknął, przestał pojawiać się w okolicach Silbach. Nikt nie wiedział, co mogło się z nim stać. Jakkolwiek nie udało się udowodnić inteligencji potwora, trzeba było przyznać, że reaguje instynktownie na działania tropicieli. W związku z ich zwiększoną aktywnością bestia wprowadziła istny popłoch wśród leśnej zwierzyny. Normą stały się stada wilków na obrzeżach wioski, grupy polnych bestii na polach, czy ścierwojady i dziki nocą zakradające się do wsi, by szukać jedzenia w ludzkim osiedlu. Niecodzienne zachowanie zwierząt całkowicie zachwiało względnym spokojem mieszkańców. Naciskany przez populację z Silbach, Albin posłał do Sir Ramseya kolejny list, tym razem z prośbą o interwencję. Na decyzję swego pana nie musiał czekać długo. Zaalarmowany pan z Silbach ogłosił wielkie łowy na bestie, by raz na zawsze wyjaśnić jej sprawę. Szlachcic zwołał wszystkich zainteresowanych chwałą do gospody Bastiana we wsi Silbach. Na miejscu stawiła się ponad dziesiątka najlepszych tropicieli, łowców i myśliwych. Z racji na powagę sytuacji i profesjonalną konkurencję, wszyscy amatorzy zachęceni wysoką nagrodą odpuścili, wiedząc, że i tak nie mają szans, by rywalizować z najlepszymi. dwudziestego trzeciego sierpnia łowy rozpoczęto. O ósmej rano uczestnicy polowania opuścili gospodę, przytroczywszy do pasów rogi myśliwskiej, skierowali się w kierunku lasu. Co ciekawe, w gospodzie został jeden z myśliwych. Co jeszcze ciekawsze, był to Marvin z Londram, uchodźca, który błyskawicznie awansował w drabince społecznej. Wstał dopiero około godziny dziesiątej, obudzony przez gospodarza Bastiana, który pomyślał, że warto by go obudzić. Młodzieniec cierpiał z powodu kaca. Wyglądało na to, że wieczoru poprzedzającego dzień łowów myśliwi zorganizowali mocno zakrapianą zabawę, wznosząc toasty za powodzenie polowania. Marvin, mając w głowie, że i tak już stracił mnóstwo czasu, nie spieszył się. Ubrał się, sprawdził stan wyposażenia i kazał przyszykować sobie śniadanie. Zażyczył sobie jajecznicy z dwóch jaj ścierwojada i kufla jasnego piwa węgardzkiego. Jak sam tego ranka powtarzał, czym się struł, tym się będzie leczyć. Zanim opuścił karczmę, minęła kolejna godzina. Wybijała godzina jedenasta, gdy Londramczyk w końcu zebrał sprzęt, zawiesił łuk na ramieniu, róg przypiął do pasa, poprawił ostrze u boku i spokojnym krokiem skierował się do lasu. Wedle dziennika uchodźcy, którego autorem najprawdopodobniej jest właśnie Marvin, tego dnia las był niebywale cichy.
Wszelka zwierzyna skryła się w swych kryjówkach, jakby wiedząc, że do lasu weszła spora grupa myśliwych. Nawet ptaki nie śpiewały. Pierwszą poszlaką, jaka wzbudziła ciekawość spóźnionego łowcy, były świeże ślady szponów na przydrożnym pniu i wbita w ziemię nieopodal strzała. Kawałek dalej za owym drzewem leżało ciało. Był to tropiciel gildii kupieckiej, nawet nie zdążył dobyć rogu, by zawezwać wsparcia. Pozwolę sobie zacytować tutaj dziennik. Ciało leżało twarzą ku ziemi w pozie sugerującej pchnięcie od tyłu. Palce dłoni były wyprostowane, co świadczyło o nagłej śmierci. Zresztą plecy zmarłego były zdecydowanie poważniejszym dowodem co do prędkości jego śmierci. Głęboka krwawa szrama biegła od lewego biodra aż po prawą łopatkę. Pazury były na tyle głębokie, że przecięły pancerz i skórę nieszczęśnika, przebijając się aż do białej kości. Na ranie zaczynały żerować insekty, co oznaczało, że ciało leżało tu już jakiś czas. Łuk przepołowiony najpewniej tym samym uderzeniem pazurów, które zabiło człowieka, cięciwą okalał klatkę i brzuch, co dawało pewność, że nie zdołał on dobyć broni, ani tym bardziej rogu, który leżał w kałuży błota wciąż przypięty metalowym zatrzaskiem do ubrania. To wszystko świadczyło, że strzała wbita obok zarysowanego pazurami pnia nie została wypuszczona przez tego człowieka. Dalej Marvin skierował się ścieżką, gdzie zauważył delikatne odciski stóp, najwyraźniej skradającego się łowczego. Ślady zaprowadziły go pomiędzy krzewy, gdzie znalazł leżącą luzem kuszę oraz kilkanaście rozrzuconych bełtów. Delikatne i ostrożnie stawiane kroki tutaj przechodziły w bezmyślną i pełną chaosu oraz rozpaczy ucieczkę. Marvin nie podnosił wzroku ani na milimetr i szedł krok za krokiem, patrząc tylko i wyłącznie w zagłębienia, jakby bojąc się tego, co może znaleźć u kresu tych odcisków. Kres nadszedł znacznie szybciej niż się spodziewał. Odciski przeszły w pociągłe ślady znaczone błotem zmieszanym z krwią. Niebawem jego oczom ukazał się but, dalej noga, tors i głowa, kolejne ciało. Znów zasięgnę cytatu z dziennika. Drugie ciało należało do myśliwego z miasta, Alana. Brak broni przy zwłokach łączył się z kuszą i bełtami leżącymi kawałek wcześniej. Ciało na pierwszy rzut oka wydawało się nie mieć ran, jednak leżało na sporej kałuży krwi, więc przewróciłem chłopaka na plecy. Nie była to najlepsza decyzja w moim życiu. Dziura niewiele większa od mojej pięści ziała pustką na wysokości przepony. Twarz skurczona była w nieopisanym grymasie, najprawdopodobniej przeżył ugryzienie i wykrwawił się, próbując doczołgać się do jaskini, która znajdowała się kilkadziesiąt metrów na wprost od zwłok. Kolejnym tropem była właśnie owa jaskinia. Była ona niezwykła, bo trzeba przyznać, że wchodząc do jaskini nie każdy spodziewa się ujrzeć wstawioną ścianę i drzwi. Marvin zostawił ciało Arlana i skierował się ku jaskini. Kawałek przed nią ziemię znaczył kolejny ślad, kolejny krwawy ślad. Londramczyk uchylił drzwi czegoś, co przypominało niewielki ukryty magazyn, ale nie to go wtedy interesowało.
W środku natknął się na dwóch łowców gidzi. Jeden leżał bez życia oparty o ścianę z okrwawionymi dłońmi splecionymi na brzuchu, drugi natomiast siedział na drewnianym stołku, opierając się całym ciężarem o sporych rozmiarów stół. Ten drugi wciąż żył. Od niego Marvin nie dowiedział się niczego wartościowego, gorączka zrobiła swoje. Zaproponował mu pomoc, ten jednak już nie odpowiedział, zmarł. Brak dalszych poszlak wymagał wyjścia po części na oślep, co nie uśmiechało się młodemu Londramczykowi, jednak i na to przyszła odpowiedź. Znów znak dał kto żywy, dźwięk rogu rozległ się po lesie. Marvin biegiem kierował się w jego kierunku tylko po to, by przekonać się, że i wołający o pomoc został dorwany przez potwora. Fakt, że jeszcze moment przed dotarciem Marvina na miejsce słyszał on dźwięk rogu, oznaczał, że bestia musi być w pobliżu. Kluczową poszlaką tego dnia okazał się róg ostatniego zmarłego oraz coś, co leżało obok niego. Mianowicie magiczne zwoje. Odkrycie zaintrygowało chłopaka, ale nie dane mu było zastanowić się dokładniej. Prawie od razu na miejsce dotarł drugi tropiciel imieniem Detlow. Ten zasugerował, że muszą stać pod leżem bestii, co wywnioskował po świeżych śladach pazurów na skarpie będącej wyjściem z jaskini. Razem weszli do środka i faktycznie znaleźli tam bestię. Coś, co wydawać się mogło na początku zębaczem, było w rzeczywistości nieco innym gatunkiem, choć z tej samej grupy zwierząt. Niestety nie zachowały się żadne notatki, ani relacje z samej walki z bestią. Oczywiście Marvin i Detlow ubili potwora. Tym, co zadziwiło ich najbardziej, było opancerzenie bestii. Nie przesłyszeliście się, drodzy państwo. Zwierzę było opancerzone. Na głowie i grzbiecie miała założone żelazne płyty chroniące przed uderzeniami. Kto jej to założył, z początku nie było wiadomo. W tamtej chwili najważniejsze było, że polowanie zakończyło się sukcesem. Pozostała przy życiu dwójka zabrała martwego zwierza do wioski, gdzie wywieszono je na balkonie jako trofeum. Nie będziemy rozwodzić się nad trwającą całą noc zabawą zorganizowaną przez samego Sir Ramseya, który zaprosił do swego dworu najznamienitsze osobistości oraz nagrodził szczodrze samych łowców. Wróćmy do magicznych zwojów, które odkrył Marvin przy ostatnim ciele. Długo nie dawało mu to spokoju, to też postanowił porozmawiać z drugim pozostałym przy życiu łowcą Detlowem. Po burzliwej wymianie zdań Marvin doszedł prawdy. Prawdziwą bestią z Archolos okazał się nikt inny jak Detlow polujący pod postacią drapieżników za pomocą magicznych zwojów przemiany. Szaleńca nie spotkała królewska sprawiedliwość, gdyż próbował zabić Marvina, jako jedyną osobę znającą prawdę. To mu się nie udało. Zginął walcząc z Londramczykiem. Dzięki uporowi młodego Marvina w wiosce Silbach znów zapanował spokój, a każdy, kto przemierzał lasy Archolos, nie musiał martwić się o ewentualne napotkanie bestii.